Poniedziałek dla Was, jaka energetyka? Sprawdźmy dzisiejszego wspaniałego dnia. Pięknie, słonecznie za oknem u mnie, mam nadzieję, że u Was w sercu też tak samo słonecznie. A jaka energia sprzyjać nam będzie? Nie będzie zbyt dużo ruchu, chociaż przy poniedziałku można by było tutaj zacząć już wychodzić naprzeciw naszym staraniom. To, co masz do zrobienia, przemyśl dwa razy. Niech to będą mądre przemyślenia, nie po łapu capu, jak słowo i chęci poniosą, tylko raczej w przemyśleniu wszystkiego za i przeciw, przeanalizowaniu, mądrym podejściu do tematu, żeby to nie było takie na łapu capu. Nie wydawaj tajemnicy, jeżeli ktoś ci coś ważnego będzie chciał przekazać. Zatrzymaj to dla siebie. Nie warto po prostu pójść dalej z tym tematem. Przeanalizuj, zanim wykonasz krok do przodu w pełnej, ogromnej mądrości swojej. Dopowiemy kartą, a spełnią się Twoje marzenia. Cóż więcej powiedzieć mądrego tu można przekazać, kochani. Dużo spełnienia, optymizmu, podróży, kontaktów ze światem zewnętrznym, z osobami z dalszych części świata, ale też myślę, że tak, jeżeli mądrze przemyślisz i nie wykonasz jeszcze żadnego ruchu, tylko naprawdę będzie to takie z podświadomości wychodzące, słuchające swojej intuicji, naprawdę osiągnąć możesz dzisiejszego dnia meritum sprawy, sytuacji, o którą będziesz zabiegać. Więc najpierw przemyśl, później dokonuj cudów, bo przed tobą wspaniały czas spełnienia, osiągnięcia satysfakcji i takiego dnia poniedziałku Ci życzę, bo jak to mówię, jaki poniedziałek, taki cały tydzień. Więc wszystkiego co najlepsze, widzimy się na live'ach. Pozdrawiam, Wasza Ezojka.